Witam Was serdecznie. Spotykamy się w pięknym miejscu. Ja jestem w cudownym towarzystwie. Może na dobry początek przedstawicie się.
Jestem Krzysiek, jestem z warszawskiego Bemowa, mam dwadzieścia cztery lata, na co dzień jestem specjalistą do spraw logistyki w jednym z banków. W wolnych chwilach interesuję się sportem, spotkaniami ze znajomymi oraz różnego in- rodzaju e, przyjemnościami duchowymi oraz cielesnymi, jeżeli to tak można ująć, którym mogą być na przykład endorfiny pozyskiwane ze sportu.
A po mojej lewej stronie?
Cześć, ja nazywam się Marcin, jestem też z warszawskiego Bemowa, mam dwadzieścia dwa lata. Ja zajmuję się generalnie studiem, studiami, studiuję dziennie na Wojskowej Akademii Technicznej, a tak to jeszcze pracuję w Urzędzie Gminy, u nas też na Bemowie.
Zapomnieliście wspomnieć, że macie przede wszystkim ogromne serca, no i oczywiście e, kondycję. E, spotkaliśmy się tutaj, żeby porozmawiać o akcji charytatywnej. Powiedzcie mi coś więcej o tym.
Planujemy przebiec czterysta kilometrów od Helu po Świnoujście. Będzie to nasza wyprawa wakacyjna, nasz urlop, który postanowiliśmy poszerzyć o akcję charytatywną, żeby po prostu pomóc komuś przy okazji, robiąc to, co lubimy.
Kiedy zaczynacie? Na czym ona polega? Jak sobie zaplanowaliście to wszystko?
Planujemy wystartować czternastego lipca o dziewiątej rano z helskiej plaży, najdalej wysuniętej na wschód części. Zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie i ruszymy w kierunku Świnoujścia. Planujemy dziennie pokonać od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów, poruszając się poboczem drogi, chodnikami w sposób jak najbardziej przyjemny i bezpieczny dla nas.
sześćdziesiąt kilometrów dziennie. Jak się do tego przygotować?
Przygotować się, trochę chęci, wytrwałości. Krzysiek tutaj naj-, największe przygotowania, bo jednak on biegnie, bo ja, ja będę miał, jechał rowerem wraz z naszym bagażem całym, wraz z przyczepką. A Krzysiek tutaj crossfit, bieganie, tutaj jego, to jest jego pasja już od wielu lat. To tak, maratony, maraton warszawski jeden przebiegnięty, półmaratony też, ostatni bieg wulkanów, tak, jeden z naj-, najbardziej niebezpiecznych biegów w Polsce. To są przygotowania, ale to chęci i wytrwałość po prostu, dużo naprawdę nie trzeba, trochę po prostu zawziąć się po prostu.
Przygoda z bieganiem to już jest przygotowanie do tego biegu, a może i następnych większych jeszcze przedsięwzięć.
A trenujesz jak długo?
Trenuję ponad siedem lat już bieganie, tak już ambitniej, czyli kilka razy w tygodniu.
No dobrze, s- powiedzmy o samym, e, o samej akcji. Skąd pomysł? Dla kogo zbieracie?
Y, Pieniążki zbieramy dla Bartka, jest tutaj, jest to syn Krzyśka, koleżanki z pracy. Jest to chłopak, który cierpi na zaburzenia neurologiczne, bo teraz w tym momencie wybiera się do szkoły, a jest to dziecko po prostu w sta-, jest niesamodzielne, tak, nie ma jakichś swoich odruchów, nie mówi.
Ma problemy z chodzeniem, bo tak chodzenie, w jego przypadku chodzenie to po prostu ciągła asekuracja jednak ze strony mamy czy taty. No jest po prostu niesamodzielny, no i chcemy w jakiś sposób chociaż im trochę pomóc, trochę ułatwić po prostu to nawet te pierwszy, pierwszy rok powiedzmy w tej szkole, te początki ze szkołą.
Bartka znalazłem w pracy, dowiadując się od naszego zespołu zajmującego się wolontariatem w pracy. E, Dowiedziałem się, że na Bartka był zbierany jeden procent podatku i stwierdziłem, że to będzie osoba, wiadomo, z bliskiego firmowego otoczenia, która będzie jak najbardziej odpowiednia do pomocy. Umówiłem się na spotkanie z mamą Bartka. Rozpoczęliśmy e, dosyć e, radośnie, ponieważ mama Bartka, Agata, nie wierzyła za bardzo, że są ludzie, którzy będą chcieli z własnej woli pomóc e, i to zaangażują się w takim stopniu jak my, ponieważ e, same przygotowania do biegu praktycznie i całą otoczkę charytatywną zaczęliśmy nakręcać dopiero dwa tygodnie temu. E, na samym Facebooku już mamy czterysta siedemdziesiąt y, śledzeń, tak więc e, wywiady dla radia, e, więc naprawdę akcja toczy się jak najbardziej na szeroką skalę. Planujemy jak najbardziej to rozpowszechnić, żeby zachęcić ludzi do podobnych akcji.
A jak wyglądało pierwsze spotkanie z Bartkiem? Jaki to jest chłopak?
E, Bartek jest chłopakiem pełnym pozytywnej energii. W momencie, w którym przyjechaliśmy, powitał nas po prostu ogromnym uśmiechem. E, Przez cały czas po prostu spotkania e, ta pozytywna energia, jego uśmiech po prostu zarażała nas, tak? Bartek e, nazywany przez swoich znajomych foką, e, w bardzo taki charakterystyczny sposób, jak się cieszy, klaszy po prostu, dlatego e, w naszym logu też pojawił się właśnie Bartek pod postacią właśnie foki, żeby w cały, przez całą trasę będzie z nami, z tą jego pozytywną energią.
A na co dokładnie zbieracie? Czego potrzebuje Bartek?
Znaczy w tym momencie, tak jak właśnie wspominałem wcześniej, Bartek idzie do szkoły i naj-, najpotrzebniejsze takie rzeczy to jest właśnie sprzęt do rehabilitacji, który będzie mu potrzebny, a w głównej mierze na przykład będzie to wózek inwalidzki, który po prostu mu umożliwi, że tak powiem, przebywanie w tej szkole przez te parę, tam powiedzmy te sześć czy siedem godzin, jak trwają te zajęcia, żeby było to w miarę bezpieczne dla niego, wygodne, którym to po prostu ułatwi mu cały, powiedzmy, ten czas spędzony w szkole, tak? Nie będzie to dla niego jakąś męczarnią wtedy po prostu.
A ile dokładnie potrzebuje? Ile kosztuje na przykład taki wózek?
Taki wózek, jak z tego co się tak orientowaliśmy, to za pięć, pięć i pół tysiąca można już kupić, ale taki, który by spełniał w stu procentach po prostu wszystkie nasze zapotrzebowania Bartka, to byłoby ko-, koszt około ośmiu tysięcy złotych.
No to rzeczywiście dużo. A powiedzcie mi, gdzie można was spotkać, jeśli ktoś na przykład chciałby wam pokibicować?
A spotkać nas będzie można na całej trasie biegnącej przez największe bałtyckie kurorty, a więc będą to Łeba, Rewal, będzie to Koszalin, będzie to Władysławowo, cały półwysep praktycznie. A Praktycznie jeżeli tylko ktoś będzie nad Bałtyckim Morzem, jest praktycznie dziewięćdziesiąt procent szans na to, że nas spotka. Wystarczy śledzić nas na Facebooku, gdzie będzie relacja na bieżąco z naszej trasy, więc będzie można zobaczyć, gdzie w danym miejscu jesteśmy. Jest podany też kontakt do nas, więc będzie można z nami się skontaktować, jeżeli ktoś będzie planował na przykład do nas dołączyć do biegu i po prostu się przyłączyć do nas.
Gdzie znaleźć wszystkie informacje i kontakt, może adres y, facebookowy?
Znaleźć nas można na stronie Facebookowa, Facebooka, facebook kropka com łamane na Krzysiek Krecik Baltic Tour dwa tysiące trzynaście.
W takim razie trzymam za Was kciuki, powodzenia, no i w drogę. Dzięki wielkie.